Nie to nas dotyka, co się nam zdarza, tylko to, co sami sobie mówimy o tym, co się nam zdarza. Dziś chciałbym porozmawiać o podartych emocjach, o zszarganych nerwach, o na strzępy zdartych nerwach, o tym, że ktoś jest rozdrażniony, drażliwy, no ma trudności z radzeniem sobie z emocjami. To jest niezwykle trudne, dokuczliwe, męczliwe. I trzeba być świadomym tego faktu, że dochodzi się do takiego stanu na drodze procesu. Nie mam tutaj na względzie chwilowej irytacji, kiedy oglądamy mecz siatkówki czy piłki nożnej i czyjeś niewłaściwe zachowanie, czy brak konkretnego zagrania, czy zadziałania, kiks jakiś mógłby przesądzić o wygranej, przegranej. Jesteśmy rozczarowani, bo jednak nasze emocje i sercem bliżej jesteśmy tym, którym kibicujemy. Nie o takie sytuacje chodzi. Nie chodzi o jakieś sporadyczne emocje, gdzie wybuchniemy, gdzie nam się coś zdarzy. Ale chodzi o to, że coś jest konstans, że to jest każdego tygodnia, mało, każdego dnia czujemy się rozdrażnieni. Niepokoi nas to, że dwie, trzy osoby są w kolejce, że musimy poczekać na przejeździe kolejowym, że nie pali się akurat zielone światło, że na stacji benzynowej są ludzie, którzy też chcą zatankować tak samo jak my, że potem trzeba czekać w kolejce na zapłacenie, bo ktoś tam sobie hot doga życzy. No oczywiście są to pewne trudności, ale jak my to przeżywamy? I trzeba być świadomym faktu, że do takiego stanu, kiedy mamy rozdarte w strzępy emocje, kiedy coraz częściej popadamy w irytację, dochodzimy do tego na drodze procesu. I czasem ktoś mówi, z nim już nie sposób wytrzymać, albo trudno jest z nią wytrzymać, ona jest taka drażliwa, to ją drażni, to ją niepokoi, to jej się nie podoba. Po prostu nie wiadomo, bez kija nie podchodź. I gdyby zapytać kogokolwiek z nas, czy ktoś chciałby na własne życzenie dojść do takiego stanu, no to pytanie wydaje się być absurdalne. No oczywiście, że nie. A jednak jest to pewien proces, na który składają się określone wydarzenia przyczynowo-skutkowe, że w konsekwencji dochodzimy do pewnego poziomu, osiągamy pewien poziom. Tak jak wspinamy się w górach, wchodzimy, nie wiem, Beskidy, potem Tatry, potem wchodzimy w Alpy, a potem na Mount Everest. No i wtedy już jest naprawdę kiepsko. No już jest grubo, już jest grubo, że po prostu sobie z tym nie radzimy. No i co pozostaje? No, co ty myślisz, że ja jestem głupi, że jestem wariat albo jestem wariatką? No jesteśmy tak drażliwi. Sama świadomość tego, że po niedzielnym obiedzie już mamy taki stres, świadomi faktu, że musimy w poniedziałek pójść do pracy, obsuwają się ramiona, opadają siły. Rano, kiedy wstajemy, już powłóczymy nogami na samą świadomość o tym, że trzeba będzie pójść, w tym marazmie tkwić, prawda, w tym szambo, wchodzić w interakcję z ludźmi, za którymi nie przepadamy, mówiąc bardzo oględnie, ale Z tym jest bardzo źle się czujemy. Co wtedy można zrobić? Okazuje się, do takiego stanu dochodzimy przez lata. Czasem nam się nie chce z łóżka wychodzić. Najlepiej zostalibyśmy w domu, ale to trwa całe lata. Jak mówimy, na drodze procesu do tego dochodzimy, prawda? Na drodze procesu. Ale nie chciałbym tutaj dalej rozwijać tego tematu, ale chcę powiedzieć, że jest dobra wiadomość. Tak, jest dobra wiadomość. Chodzi o to, że można zmienić to drastycznie, diametralnie. Oczywiście nie z dnia na dzień jest to też oczywiście, skoro świadomi jesteśmy faktu, że do tego stanu dochodzimy na drodze procesu, to musimy być świadomi faktu, że poprzez proces powrotu pewnego swoistego comebacku będziemy wracać do punktu, gdzie straciliśmy te nerwy, żeby je odzyskać. To tak jak wracamy szlakiem, żeby po drodze znaleźć zagubione, cenne rzeczy, których nikt nam nie zabrał. I dobra wiadomość jest taka, że te zasoby, które pozwolą nam odzyskać właściwy stan emocji, nie być w takim permanentnym stanie rozdrażnienia, furii, pasji, zirytowania, nerwów, czy też nerwicy nawet, jest możliwy. I te zasoby są? Gdzie one są? Są w nas. Zatem są we mnie, są w tobie. Są niczym kawałek jakiegoś cennego pożywienia, które zostało zdeponowane w lodówce, zamrożone. Istotą rzeczy, żeby do nich dojść, do tego zasobu, odmrozić i odpowiednio wykorzystać. Oczywiście potrzeba stosownych wskazówek, żeby odnaleźć ten cenny kawałek rzeczy, który pozwoli odrestaurować nas, prawda? Te zasoby, te siły są w nas. One są nienaruszone i możemy je wybudzić, mówiąc obrazowo. Tak jak czasem pacjent na wskutek zachorowania jest w śpiączce, jego narządy funkcjonują, wątroba, nerki, serce, wszystko pracuje, cała fizjologia również, żeby mógł żyć. No ale oczywiście jego zdolności, wydolność fizyczna jest ograniczona. Ale jeśli się go wybudzi, stanie na nogi i znów będzie mógł biegać. Tak samo z nami, jeśli wykorzystamy zasoby, ten zasób, który w nas tkwi, który możemy wykorzystać, będziemy znów mogli cieszyć się życiem i takim stanem emocji, jaki pamiętamy w przeszłości, kiedy ktoś mówi, wiesz co, z 5 lat temu to mnie by to nie ruszyło. Natomiast dzisiaj po prostu, no nie wiem, powiew wiatru, jakiś tam głos, cokolwiek ktoś powie, pierdołę, ja już się gotuję, mnie już rozrywa.
Zatem jest możliwy powrót, ale ten proces trzeba odwrócić. Jest to możliwe. Potrzeba trochę wskazówki, potrzeba ochoty. Oczywiście drzwi do każdej zmiany otwierają się od wewnątrz, zatem ty sam, ja sam muszę sobie powiedzieć, ja chcę to zmienić, ja chcę, żeby było lepiej. Zatem jest dobra wiadomość, to jest możliwe. Ja chcę, a ty, jeśli chcesz, to zapraszam do współpracy.